Majdaneczek idzie drogą, Majdaneczek niesie cep, Majdaneczek jest zazdrosny, da Jaśkowi pewnie w łeb. Jak się dowie o Jaśku, że do mnie przychodzi, będzie bójka w całej wsi, nikt im nie przeszkodzi.
La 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 la.
Majdaneczek ładnie śpiewa, Majdaneczek tańczyć chce, Majdaneczek mnie przytula, Majdaneczek kocha mnie.
Przyjdą swaty z Majdanu, przyjmą ich rodzice, pieśń rozniesie szczęście jej całą okolicę.
Tańczymy po kole!
Mam serduszko do kochania, rączki do roboty. Umiem bluzkę wyhaftować, cerować galoty. Jam jest spod gaci, gdzie wioska mała, tam sobie żyję, tam się chowałam.
Chodź tu dziewczę, chodź z nami, razem pośpiewamy. W karczmie Maryś przy muzyce, potańcz z chłopakami.
Tańczmy, śpiewajmy, bawmy się w koło, niech przy muzyce Będzie wesoło.
Ruszaj, Maryś, dobra coka, ruszaj wciąż nogami. Potrzymamy się w okienku, wszyscy tu parami.
Hop, siup, gacoka, hop, siup, parami.
Tańcz wciąż, Marysiu, tańcz z chłopakami.
Siadaj, Maryś, na stołeczek, niech odpocznie twój tyłeczek.
Posiedź, Maryś, na zydelku, pomyśl dziś o jakimś ferku.
Zasiadam na stołku, będę wybierała, jak znajdę fajnego, będę tańcowała.
Jak znajdzie fajnego, będzie tańcowała.
Zbierajcie się, chłopcy, swymi popisami, ja będę przebierać dzisiaj między wami.
Dziś będzie przebierać między chłopakami.
Którego wybiorę, tego pocałuję, do rana samego z nim już potańcuję.
Do rana samego z nim już potańcuję.
Nie bijcie się, chłopy, bo się źle z tym czuję. Dziś z wami wszystkimi jeszcze potańcuję. Siadaj, gospoś, na krzesełko, wlej śmietanę, rób masełko.
Wlej śmietankę do maśliczki wlej, zrób nam gospoś dziś masełko, hej. Jak utoczysz osełeczkę, popijemy maślaneczkę łyków trzy. Jak utoczysz osełeczkę, popijemy maślaneczkę łyków trzy.
A ja ci się zapytuję.
Raz.
Z kim to kowal mnie chęduje?
Dwa.
Z kowalową, drogi chłopie, często w kuźni, czasem w szopie.
Na sianie.
Z kowalową, drogi chłopie, często w kuźni, czasem w szopie.
Na sianie.
Znowu ja się dowiaduję.
Znów.
Z kim ksiądz książki swe czytuje?
Z kim?
Z gospodynią, chłopie miły, by pokuty lżejsze były.
Za grzechy.
Z gospodynią, chłopie miły, by pokuty lżejsze były.
Za grzechy.
Teraz polka ze stawaniem!
Po obrocie z zatrzymaniem! Hej, siciarzu, hej, siciarzu, chodź tu do nas, gospodarzu.
Pokaż swoje te przetaki, wybierzemy może jaki.
Z Biłgoraja dróżeczkami przyszedł siciarz z przetakami. Wszystkie sita pokazuje, pod Przeworskiem wciąż handluje.
Myśmy także go spotkały, wszystkie sita posprawdzały, nawet w tańcu się nadają, wcale z rąk nie wypadają.
Brał gospodarz przetak w ręce i przesiewał zboże w męce, by oddzielić plewy z niego, wybrać ziarna piękniejszego. Gospodyni używała, kiedy mąkę przesiewała, a jak ciasto zaczyniła, aby wypiec piec sadziła.
Twe przetaki kupujemy i za wszystkie dziękujemy.
Ruszaj w dalsze handlowanie.
A my znowu
tańcowanie!
Bandoszka!
Cóż to gospoś porabiacie, że warzochę w ręce macie?
Właśnie w kuchni używałam, bo kapustę gotowałam.
Ma gosposia swą warzochę i używa w kuchni trochę. Miesza w garnku, gdy gotuje, wrzeszczy na nią, gdy się psuje.
By porządek był w chałupie, czasem dam nią klaps po pupie. Jak gospodarz się upije, wówczas nią po grzbiecie bije.
Stosowana do wszystkiego, do dobrego i do złego, bo tę łyżkę zwą wazową, jak na starą kup nową.
Jak byłam panną młodą dzieweczką, chłopcy patrzyli przez drzwi dziureczką, a teraz żem się już postarzała, mi zarzucają, żem przebierała, tak przebierała, a żem przebrała, żem brodatego w posag dostała. Nie będę miała pociechy z niego, nic nie Tańczę, mam kulawego.
Tańczymy!
Choć jest u starego mego siwa broda, ja wyglądam ciągle tak jak panna młoda. Ja poradzę sobie z długą siwą brodą, będę moczyć i zaparzać wrzącą wodą. Będzie tak, będzie wciąż mokła do jesieni, na pewno już cała dobrze się wyleni. Oblezie mu cała ta na gębie szopa, będę mieć ja z niego już ładnego chłopa.
Teraz w tańcu będzie zmiana. Zmieni panna swego pana.
Zmieniana!
Kolej tańczyć teraz nasza. Zatańczymy polkę z lasa.
Stryjku Janku, bierz Maryśkę, kuzyn Antek swoją Kryśkę. Ja z Agatą powiruję, niechże z nami potańcuje.
Z lasa!
Daj mi popić maślaneczki, bo wykończą mnie poleczki.
Raz no jeszcze potańcujmy.
Całą grupą powirujmy!
Z lasa!
Już pytanie jest końcowe.
Jest.
Skąd masz ciuszki całkiem nowe?
Skąd?
Wieś obeszłam, pośpiewałam i za taniec grosz dostałam.
Wieś obeszła, tam śpiewała, za tańczenie grosz dostała na ciuchy.